Witam swoich widzów serdecznie w ten weekend. Tym razem będzie to test żywności. Kojarzycie na pewno batoniki, małe, ale takie ładne, o ładnym opakowaniu, czerwonym, błyszczącym. Chyba zgadniecie, o co chodzi. Czy nie? Sprawdzimy. Jaki to batonik? 5 sekund na zastanowienie się. Raz, dwa, trzy. Dobra, koniec czasu. To w takim razie jest to KitKat. I właśnie będę testował te batony na tym odcinku. Na pewno wielu z was już próbowało któregoś z tych smaków. Właściwie to nie są batony, to nie przeczytacie tutaj opisu, ale to są paluszki waflowe w czekoladzie. Strasznie się zdziwiłem, skąd taka nazwa, ale paluszki to tak naprawdę dlatego, że te batoniki są naprawdę chudziutkie. Szczupłe jak nie wiem co, ale... Dobra. To z takich paluszków waflowych to udało mi się zdobyć 3 smaki. Jeden o smaku karmelu, drugi o smaku takiej czekolady, a ostatni to będzie z białą czekoladą. Dobra, nie przedłużając, trzeba to szybko robić. Zacznę może od... Może taka kolejność. Czekolada, karmel, czekolada. Na początku zacznę od tej ciemnej. Widzę, że nie ma w tym batoniku żadnych wad. Smakuje naprawdę dobrze. Pora przetestować kolejny. Karmelowy.
Mniej więcej podobny do poprzedniego, ale jak ktoś lubi karmel, to różnica będzie. Ten z karmelem to będzie lepszy. W moim przypadku, ale jak ktoś nie lubi karmelu, to poprzedni będzie lepszy. Więc to jest tak bardzo względne. Czekoladę generalnie mają taką samą, ale tu będzie biała. Ciekawe, jak smakuje biała czekolada. Nie da rady się tego opisać słownie, trzeba po prostu spróbować. Pierwszy raz w życiu. Nawet okruszki chce mi się jeść po tym batoniku ze stołu. Taka jest prawda. Że tutaj nie przesądza tak naprawdę, co jest w środku, tylko co jest na zewnątrz. Czarna czekolada jest niczym w porównaniu do białej. Biała jest nie tylko piękna, bo biała, ale tak naprawdę smaczniejsza. Pomimo, że jest ona tak naprawdę o wiele bardziej rzadsza, mniej powszechna. Ale wiadomo, że często rzeczy mniej powszechne są dobre i lepsze od tych oryginalnych.
Więc w przypadku batoników, nie, przepraszam, tych paluszków waflowych KitKat, to tak naprawdę to, jakie wafelki, jakie dodatki w środku są, to niewielkie ma znaczenie. Tak naprawdę ma znaczenie pokrywa czekoladowa tutaj. Słońce piękne się zrobiło, trzeba powiedzieć. Więc już nie będę tracił czasu po tych batonikach. To energia jest porządna. Szkoda gadać, trzeba to po prostu poczuć, widzowie. Polecam batony KitKat. Każdy z tych smaków jest bardzo dobry. Kupicie je w Żabce.